Siemanko, ja jestem Tritsus, a to jest mapka Minecraft Epicki Challenge. No nie mam pojęcia, o co w nim chodzi, wiem tylko, że są jakieś skybloki tutaj takie naprawdę epickie w sumie, to muszę akurat autorowi przyznać, ale poza tym nie wiem, co na niej będziemy robić. Mamy tutaj jakieś zasady, info i tak dalej. Info o mapie. No dobra, to jest na temat, e, na temat autora, czyli nie mapa, tylko autor. Co za oszust. E, zasady. No dobra, zasada nie cheatuj, graj na Game Mode zero, graj na wersji jeden dziesięć. E, i jeszcze najważniejsza zasada, zostaw widzu łapkę w górę. Tak, teraz łapka w górę się należy, byłoby fajnie. No i dobra, w takim razie mamy już Game Mode zero, mamy jeszcze e, wyłączyć czat. No dobra, no to chat settings e, hidden, no dobra. To w takim razie startujemy mapkę. I co, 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 hmm, to chyba, to jest naprawdę dziwne, zobaczmy, co on chce. Eee, nie mam pojęcia, co mam robić na tej mapce, jeśli mam być szczery. Czy to jest koblarka? Tak, to jest chyba koblarka. Tutaj mamy chleb, jakieś itemki, jakieś takie te. No autor nie dał nam specjalnie dużo info na temat tego, co mamy tutaj w ogóle robić, no więc musimy sobie poradzić jakoś w inny sposób. A dobra, myślałem, że zniknęło tutaj drewno. E, obstawiam, że musimy wykopać kobla, zrobić drewno i, i tak dalej. No dobra, e, na szczęście jestem Minecrafterem e, z... nie no, nie, nie z prawdziwego zdarzenia, ale jestem Minecrafterem i chyba wiem, o co chodzi, więc... E, a, więc właśnie skopałem, dlatego że powinienem był zostawić <laughs> sobie rzeczy na, <laughs> na zrobienie węgla. Tak, no dobra, no dobra, zobaczmy jeszcze raz wieśniaka. Nie, kobla, kobla, kobla na węgla. Dobra, czyli jednak nie powinienem był tego zrobić. Okej, czyli teraz zróbmy sobie, mm, zróbmy sobie pickaxe. Okej, mamy pickaxe i zobaczmy, czy to jest koblarka, tak jak mi się zdaje. Tak, to jest koblarka taka, jak macie na serwerach, na serwerach e, na przykład Easy H C i tak dalej, takich z gildiami. Możecie mi powiedzieć w sumie, czy chcielibyście, abym ja odpalił taki serwer i byśmy sobie pograli na jakiejś gildii, coś takiego, bo w sumie wydaje się to całkiem spoko być pomysł. E, taka, wiecie, taka zabawa z widzami. No ale dobra, e, skupmy się teraz na, na tej grze. Em, Okej. E, o, o, no dobra, weźmy, o kurde, ale, ale tego spada tutaj. O!
O! Ale co on tak szczela jak jakiś... Kurczę, nie wiem. Dobra, mamy trochę, ty, trochę tych rzeczy. Wsadźmy w takim razie to. Dobra, mamy wungiel. Mamy wungiel, ale po co nam wungiel? Wieśniaku, wieśniaku nie... Chyba, chyba, że musimy przejść na... Wow, tam jest, widzę, wieśniak. Na każdej wyspie jest wieśniak. Autor nam nie podał specjalnie jakichś celów, ale nie wiem, w takim razie wykopiemy sobie jeszcze trochę stone'a i przejdziemy na następną wyspę. Zobaczymy, mm, zobaczymy o co tak naprawdę chodzi tutaj. E, Okej. Tylko chwila, ten kobel zawsze ląduje w tym samym miejscu teraz? Bo nie, nie w tym samym. On się rozrzuca strasznie, no ale dobra. E, jest gicior. Zaraz sobie, zaraz sobie weźmiemy ten. E, a, schowałem czat, dobra, bo chciałem wejść w niego. Mamy dużo jedzonka. E, no dobra, mamy jakieś, mamy jakieś właściwie... E, mamy jakieś właściwie sadzonki i tak dalej. Zaraz ogarniemy, o co chodzi na mapce, więc e, z niecierpliwością w sumie czekam na to, pewnie wy też. Zróbmy sobie półpłytki oczywiście, aby, mm, aby trochę zaoszczędzić materiałów. To trzeba będzie właśnie zrobić tak. Okej, okej. I mamy jedną, chyba ile więcej? Dwa, dwa razy, dwukrotnie się zaoszczędza materiały, czy mi się zdaje? Za trzy są sześć płytek, no tak, czyli dwukrotnie. No to kozacko, naprawdę. E, pamiętajcie, zawsze jeżeli chcecie się przebudować nad jakąś przepaścią i, i nie macie właśnie dużo materiałów, to po prostu bierzcie sobie półpłytki, wtedy wszystko naprawdę leci bardzo szybko. E, Okej, a w tym czasie zróbmy sobie w sumie lepszy kilof. Czemu ja kopię takim, taką beznadzieją? Nie mam pojęcia. O, ale się kopie. Normalnie kobel, kobel leci jak, jak mm, alkohol. Nie no, żartuję. Alkohol jest zły przecież. Um, Okej, zasadziliśmy sobie drzewko. W sumie zasadźmy sobie więcej drzewków. E, dobra, dobra. Na którą by tutaj pierwszą wyspę przejść? Możemy przejść w sumie na tamtą. E, dobra. Ciekawe, co nas czeka na tamtej wyspie. Może myślę, że na tej mapie trzeba od każdego wieśniaka po prostu zabrać, e, zabrać rzecz, którą on handluje. E, to będzie, to będzie nasz challenge właściwie na tę, na tą mapkę. Ja chcę tak zrobić, przejść wszystkie te wyspy i wtedy, i wtedy wygrać mapkę. Ok, napiszcie, jak wam się od razu podoba e, taka, taka forma mapki. O, o nie, mamy autojumpa. Au-, autojump jest bardzo zły, więc zróbmy sobie tak. Oczywiście go wyłączmy. E, no i dobra, wejdźmy sobie na kolejną wyspę. Czym handlujesz ty, wieśniaku? E, on handluje piachem? Co my tu...
Wilk. E, naprawdę dziwna mapka, <laughs> naprawdę dziwna mapka. E, chyba mamy po prostu przejść po wszystkich, e, wszystkich tych skyblockach. Okej, oswójmy sobie wilka. Okej, ale niech on zostanie tutaj na razie. E, on za kobla sprzedaje nam piasek, ale po co nam piasek? W ogóle, czy coś jest w środku tych wysp? Czy one są jakieś takie... No nie wiem. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Pomarańczowy piach, fajny. Okej, wkopmy się tutaj. E, czy czeka nas jakiś sekret gdzieś tutaj na dole? Czy coś takiego? Nie no, wątpię, szczerze mówiąc, żeby nas czekał jakiś sekret, więc po prostu się podnieśmy. <laughs> e, Okej. On sprzedaje piasek, ale piasek nam nie jest specjalnie potrzebny. E, chociaż, nie no. Oni handlują wszyscy koblem, to jest dziwne dość, ale skoro handlują koblem, dobra, z tego zrobimy sobie e, w takim razie pochodnie. Patrzcie, patrzcie. Możemy robić różnego rodzaju rzeczy. Mamy mleko? Nie, zupełnie nie rozumiem, o co chodzi, ale, po, <laughs> ale podoba mi się, szczerze mówiąc, e, tak jakby opcja, że przejdę sobie wszystkie te skyblocki, ponieważ wyglądają naprawdę e, ciekawie. E, dobra, szybko się kopię tym nowym kilofikiem. Szkoda, że nie zrobił, że któryś z nich handluje na przykład żelazem czy czymś takim, bo przydałoby się. Okej. Okay. Chodź tu, chodź tu, dobra. Dobra, mamy, mamy naprawdę dużo teraz e, mostków. Okej. Na razie tyle nam powinno wystarczyć. E, kupmy od niego ten piach i już będziemy mieli zadanie z drugiej wyspy w takim razie zaliczone. E, dobra, chodź, chodź tutaj. <gasps> Nie mam, mam za mało, mam za mało, mam za mało, no dobra. To w takim razie pójdźmy na następną wyspę i potem najwyżej spłacimy, spłacimy ten dług tutaj. Mm, okej. Tak się kopmy, tak chyba będzie najszybciej. Dobra, okej. Trzymać na tym pikselu, wtedy się buduje, bardzo fajnie. Powiem ci, autorze, że bardzo pomysłowa mapka, tylko że mogłeś bardziej sprecyzować jakby nasze zadania, ponieważ mm, ja gram, niby rozumiem, że mamy z tymi wieśniakami wszystkimi pogadać na tej wyspie, ale mogłeś nam to po prostu napisać, żeby nie trzeba było myśleć. To jest Minecraft, tutaj, tutaj się nie myśli, to nie jest gra dla mądrych ludzi. Nie no, jest w sumie, jest rozwijająca gra bardzo, ale o dobra, wespnijmy się. A ty co? Ty co masz? Strzały. Strzały za, za kobla, tak? Za dwa kobla masz strzałę. Jedną. E, Okej. A gdzie jest skrzynka? Chwila, wszędzie były skrzynki. Tutaj też powinna być jakaś skrzynka. E, tylko nie... Wow! Co tutaj się dzieje? Przepraszam. Przepraszam bardzo. E, okej. Okej.
Okej. <laughs> No so, sorry, że tak się... O, tutaj jest skrzynka. Owce, glowstone. <laughs> Wytyfy! Co to jest za mapka? Eee... E... <laughs> Okej, dobra. Nie, no fajnie mi się gra, szczerze mówiąc. Jest zabawna. Taka, taki zabijacz czasu. Nie, o nic w niej nie chodzi, ale, ale jednak, jednak o coś chodzi. Dobra, idźmy. A tam co jest? Kurde. Ja chcę tam. Ja chcę bardzo tam. A to... <gasps> To wyspa z kamienia. Kozacko. Kozacko, kamień nam się przyda. Oby nam starczyło tylko tych półpłytek. Dobra. Dobra. E, ciekawe, czy mamy w ogóle, wiecie... Mm, a włączmy sobie czat. Video settings. A, nie, co ja zrobiłem? Czat. E, w sumie odpalmy sobie czat. Zobaczmy czemu. Wyłącz czat. Czemu? No. E, no dobra. Zróbmy sobie e, gamę game rule. Keep inventory true. No dobra, żeby nam nie wypadły żadne itemki, bo to by była naprawdę duża strata, jakbym spadł nagle i coś by mnie tutaj zabiło. No nie chciałbym, no, no, no bardzo bym nie chciał. O kurde, chyba nam nie starczy tych bloków. Będziemy musieli lecieć zaraz po takie coś. Um, dobra, ale mamy jeszcze sandstone'a. Um, mamy sandstone'a i mamy trochę kobla, dobra. Dobra, pobudujmy się, tak, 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 tak. E, nie, w sumie tutaj mamy masę kobla, więc możemy już się wybudować tymi, tymi rzeczami tutaj. E, o kurde. Dobra, zrobimy parkura. Zrobimy parkura. Czy to się uda? Ło, o ja! Dobra, udało się, udało się. E, obstawiam, że... Co tam jest w ogóle? Obstawiam, że w środku wyspy będzie wieśniak oraz diaksy! A, no ale nie mamy żelaza, kurde. Dzięki autorze, wiesz? A może, może będzie żelazo w sumie, bo jest tutaj złoto, są emeraldy jakieś. Um, hmm. Dużo diaksów, kurczę. Przydałoby się właśnie bardzo żelazko, e, więc wykopmy sobie w takim razie. Może wam tu podświetlę trochę ekran, e, bo zapomniałem, że wy to możecie mieć troszeczkę gravel, villager, Vi villager, no. A ty niczym nie handlujesz? O matko, będę kichał zaraz. Spokojnie ludzie, wygram z tym. Jestem, o!
<coughs> A, wybaczcie. No dobra, mamy żelazo, będziemy mogli wykopać te wszystkie cudowne rzeczy tutaj. Mamy tutaj naprawdę kozacka wyspa. Mogliśmy iść na nią tutaj za, jako na pierwszą wysepkę. E, będziemy mieli... Chwila, tutaj pewnie jest boss jakiś, a tam co jest? Nie, ja chcę jeszcze iść do tego właśnie. Okej, mamy więcej żelaza. Będziemy mogli sobie zrobić właściwie jakiegoś seta. A, a set nam się chyba przyda. Ehm, dobra. Wszędzie są diaksy, dobra, w takim razie em, musimy się zabrać już od razu za e, przetwarzanie tego czegoś, przetwarzanie tego. E, teraz, teraz musimy zrobić sobie oczywiście piecyk. E, piecyk, dobra, czaję. I teraz, teraz powinniśmy pójść do tamtego ziomeczka, e, aby on nam dał węgiel. Węgiel, którym będziemy e, przetapiać wszystko. E, no właśnie, więc w takim razie sobie... A, sorki, w takim razie sobie przejdźmy. Mm, sorki, bo kurde przełykałem ślinę, bo już tak się nagadałem, że o, aż mi zabrakło śliny. <laughs> No dobra. Okej. Um, no dobra, w takim razie mamy trochę tego bo- bogactwa. Tutaj widzę, e, ale nie, przydałoby nam się trzydzieści dwa kobla. trzydzieści dwa kobla, wspomnijcie moje słowa. E, o, mamy dużo tego. Mamy dużo żelazka, mamy dużo wszystkiego. Naprawdę fajnie. Wow, diaksików mamy jeszcze więcej. Nie no, superowa mapka, superowa. Jednak mi się gra na niej lepiej niż myślałem w sumie. Eee, weźmy sobie to. I dobra, teraz lećmy. No dobra, tro-, co, trochę się <laughs> przestraszyliście, że, e, że spadnę. Mm, dobra, ale teraz, uwaga, uwaga, minęło już trochę filmu. Kto dotrwał do tego momentu, ma szansę na serduszko. Wystarczy, że napiszecie, e, strach. I wtedy wyłonię tam na przykład dziesięć osób wśród czatu, które to napiszą, które dostaną ode mnie serduszko. Myślę, że to taka fajna, fajna zabawa interaktywna. Dobra, teraz ty koleś, widzicie, trzydzieści dwa. Przez to mamy cztery węgla. cztery węgla nam po prostu ułatwi bardzo grę. Mamy na szczęście chlebek. Dobra. E, fajnie nam tu idzie w sumie gra na tym challenge'u. E, nawet jest spoczko. Okej. Okej, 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 okej. E, Wbijmy tutaj. Teraz tędy i za chwilę będziemy mieli diaksiczki. Diaksiczki, które każdy lubi najbardziej. Okej. Tylko nie spadnij, Tritsusie. Mm, dobra, masa jest tutaj tych diaksów. Um, mały villager? A.
No dobra. W takim razie wkładamy to tutaj, przytapiamy to i za chwilę będziemy mieli diaksy. W tym czasie mo- możemy dokończyć nasze zwykłe e, kilofiki. Zwykłe kilofiki. Mm, wow. E, I weźmy sobie w takim razie wszystkie te materiały, żeby już nam nie zabrakło ścieżek po prostu. E, właśnie tych koblowych. Okej, diaksów tutaj jest chyba na całego seta, ale nie wiem, czy będzie nam potrzebny ten set, ale w sumie mogę wykopać trochę tych diaksów. Dobra, trzy. Tyle nam było właśnie potrzebne. Dokładnie tyle, nie mniej, nie więcej. E, Okej. Mamy teraz kilof i już możemy kopać diaksy, więc e, okej. Hop, hop. Masakra. Szkoda, że tyle... Wow, diaksów się nie respi e, w prawdziwym życiu, <laughs> bo by było naprawdę fajnie. E, o, lapis? Ale lapis nam nie jest potrzebny w sumie. Lapis jest dla żuli. Zapis. Zapis do pracy dla żuli, e, a my nie jesteśmy jakimiś żulami, my jesteśmy najlepszymi Minecrafterami w internecie, tak? Tritsus i jego widzowie są najlepsi. Tak, tak, tak przynajmniej mi się wydaje. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Eee, możecie dać znać oczywiście. I oczywiście zasubskrybować mój kanał. Chyba, no nie no. Widzowie to tylko ci, co subskrybują przecież. No to pewnie subujecie już. Tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, ile mamy tych diaksów? trzydzieści dwa. Wiecie, wiecie ile to jest? Wiecie ile to jest? Starczy nam to na zbrojkę całą. Eee, I nie tylko. I na jeszcze więcej, dobra. Na zbrojkę, na różne takie te. Okej, spodnie. Weźmy sobie czapka z pięciu. Teraz... Ej, co to się stało? I teraz buty. I mamy już seta, a mamy jeszcze osiem, czyli możemy zrobić e, kilof diaksowy oraz mieczyk diaksowy. I jesteśmy całymi diaksowymi, e, całymi diaksowymi ludzikami. Mm, dobra. Weźmy sobie te, teraz w łapki te rzeczy. E, emeraldsy. Czy emeraldsy nam będą przydatne do czegoś? Ale szybko teraz kopiemy, patrzcie. Łop, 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 łop. Dobra, mamy. Mamy to, mamy to. Patrzcie. Jestem najbardziej okrutnym jeżem w historii YouTube'a. Du, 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 du. O, przeżył! O, ale aż mnie zacięło. Chyba, chyba jego los to jest, aby żyć jednak, a, a nie aby, e, aby paść. Dobra.
Więc w takim razie pójdźmy sobie teraz na tamtą wyspę. E, ale dziecko uderzyć diaksowym mieczem to... <laughs> No to okrutny jednak byłem. Dobra. Hop, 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 hop. Równy chłop, równy chłop, równy, równy, równy chłop. Bijmy se tutaj te. Na bedrocka niezniszczalne. Yo, elo, ziomuś. Pozwól mi tu wejść. Pozwól mi tu wejść. Co tu... Powiedz mi, co tu jest. E, co jest? Co? <laughs> What the fuck? Autorze, co ty masz na bani? Co ty masz na bani, ziomeczku? E... A! pięćdziesiąt serduszek. pięćdziesiąt serduszek ma gigant. Ciekawe, ile, w ile hitów go zabijemy. Dobra, dawaj, giń. Do, wow, Monster Hunt, superowo. Dobra, wbijajmy w takim razie. Szkoda, że giganty są za wielkie, żeby w ogóle z kimkolwiek się klepać nawet. <laughs> To jest aż smutne, być najpotężniejszym, ale nie móc tego wykorzystać ani trochę. Eee, ale okej. Mm, ło, mamy idealną ilość płytków, eee, znaczy kobli. Dobra, przejdźmy w takim razie na następny, na następną platformę. Mm, zobaczyć, co tutaj trzeba będzie e, uzyskać. W sumie autor w tej mapce dał nam tak do myślenia, co trzeba, co trzeba naprawdę zrobić, to zrobimy, co trzeba tak ten. E, bardzo mnie ciekawi wasza opinia. Chciałbym, abyście mi po prostu powiedzieli w komentarzach, e, co sądzicie o tej mapce, e, jak wam się ona podoba, bo nie wiem, no ciekawi mnie to po prostu bardzo. O, dobra, trzeba trochę skręcić tutaj. Skręcić. Ło, tutaj spada jakieś piksele, piksele lawowe. Okej. No dobra, może niekoniecznie na lawie się tutaj wbijmy, tylko obok bardziej. E, okej. Dobra, zróbmy sobie schodki takie. Um, what the fuck? Okej. To jest ten shulker box. Mm, więc dobra. Patrzcie. Wiem jak go, wiem jak go tutaj zniszczyć. O nie! O nie, o nie, o nie. O dobra, dobra. Dobra. E, my nie odlecimy specjalnie tutaj, bo na szczęście nad nami był daszek. Okej. Latamy dalej. Wow, wow, wow. E, Sharpness Fire Aspect. Wow, mamy jakiś kozacki kijek. E, Kurde, tutaj coś czuję, że jest ich jeszcze więcej, ale na szczęście mamy, mamy zbroję. Mm. Okej. Okay. Okej. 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 One się same, same ze sobą biły. Co za, co za głąby. O kurde. Mamy jeszcze lepszą zbroję. Tutaj też się one klepią ze sobą? Czemu one są takie głupie? Te shulker boxy. Dobra. To jest jeden, a... Dobra. Co, co tutaj mamy? Buty. Ło! I po co nam była ta cała zbrojka? <laughs> Jak mamy teraz takie najbardziej kozackie itemki w grze. Ehm, Okej. O, one się też tu, tutaj klepały. Dobra, udało nam się odeprzeć ten atak. O, tego nam się nie udało, ale na szczęście daleko nie odlecimy. Mm, tutaj co mamy? Kolejna rzecz do naszego seta. E, dobra, kolejna rzecz do seta nam się przyda. Oczywiście. Wow, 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 przepraszam, ale co pan mi robi? E, dobra. Mm, I tutaj powinna być... Wow, jedna strzała? A, można kupić od wieśniaka więcej strzał. A to jakieś... Jakaś kozacka jest ta strzała. E, to jest ostatni pokój, tak? Czy na górze jeszcze coś jest? Powinno... Bo ja słyszę shulker boxa jeszcze jednego. E, dobra, wywalmy to może. E, weźmy sobie w takim razie nether bricki. Skąd to? E, okej. Okej. Skąd to? Skąd on mnie rypnął? Nie czaję. Dwa, jeden. W sumie moglibyśmy spróbować przelecieć na inną wyspę w ten sposób. E, tylko gdzie jest ten box? A, tutaj. Dobra. Patrzcie. Może się uda. Może się uda to zrobić. Wątpię. Wątpię, szczerze mówiąc, ale... E, ale, no dobra, wiecie, kto nie spróbuje, ten, ten nie pije herbaty. No dobra. E, zróbmy tylko drogę do tego jego pocisku, żeby nas mógł dosięgnąć w jakiś sposób, w jakiś łatwy sposób. E, Okej. Tutaj jest ten nasz komin. Mm. Gdzie ty jesteś? No dobra. Tu jest. E, Na razie niech... Dobra, na razie niech podniesie nas jego pocisk na górę. Okej. Levitation. Levitation. E... O, dobra. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Na razie spadnijmy tutaj. Ło, okej. Dobra, to będzie naprawdę fajne. Nie wiem, po co to robię, po prostu dla zabawy. To jest naprawdę zabawna mapka. Eee, Okej. O kurde, żebym tylko nie padł teraz. Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. No dobra. Dosięgnie mnie. Jeszcze jeden. Okej, próbujemy, próbujemy. Proszę, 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 proszę. I uda się, uda się, ale padniemy chyba na wyspie. No dobra, wiedziałem. E, <laughs> wiedziałem, że tak to się skończy. <laughs> Ale chciałem zobaczyć to po prostu. Ja nie mogę. To była całkiem fajna akcja, całkiem bezsensowna, ale całkiem fajna. E, dobra, mamy kozacką zbrojkę, jeszcze została nam tylko ta jedna wysepka do ukończenia e, epickiego challenge'a. E, dobra, potrzebny nam jest cobblestone. Na szczęście teraz szybko nam się kończy, więc już bijemy za chwilkę na następną wysepkę. I gicior, i gicior, dawajcie znać, jak wam się podoba ta mapka, bo jest naprawdę dziwna, ale, e, ale fajna, przyjemna. Przyjemnie się w nią gra. Okej. Okay. Weźmy sobie teraz w takim razie to. Podsadźmy. Wow, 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 wow. Tylko nie spadnij, Tritsus. A po co ja tak wysoko się zbudowałem? A dobra, nie wiem. Ja lubię po prostu pracę na wysokości. Eee, weźmy sobie takie. Dobra. Powinno nam starczyć bloków z łatwością. Wręcz jeszcze łatwiej niż z łatwością nawet. Eee, Okej. No dobra, to teraz tak się budujemy w takim razie. Nie półpłytkowo, już mi się nie chce robić, bo mam diaksowy kilo, więc szybko się wydobywa. Poza tym już tutaj powinno nam starczyć na ostatnią wyspę. Zobaczymy, co na niej jest. I gites majonez, ziomeczki. E, gites majonez, dobra. Już jest wyspa? Jest. Abordaż! No dobra. A ty co masz do sprzedania? On ma bloki tego. No dobra, czyli to był bezsensowny, epicki challenge, tak? Naprawdę był dziwny, ale był także przyjemny, więc to by było na tyle. Na razie, Geronimo!